Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zgiąć tekst w Photoshopie, czyli jak zakrzywić tekst. Mam tu teraz przykładowy tekst. Możesz go łatwo dodać, naciskając T, klikając gdziekolwiek i już masz tekst do edycji. Aby zgiąć tekst, najpierw go zaznacz. Kliknij tekst po prawej, a potem naciśnij C T R L T. Zobaczysz te kwadraty. To znaczy, że możesz przesuwać tekst, skalować i tak dalej, jak widzimy. U góry jest opcja zginania tekstu. Klikamy ją i wygląda to tak. Gdy pociągniemy to w górę, widzimy, że tekst się zgina w łuk. Jeśli chcesz zgiąć w inną stronę, wybierz coś innego niż łuk. Na przykład flagę, wtedy po zgięciu wygląda to tak. Jest wiele różnych ustawień do wyboru. Spokojnie je przejrzyj i zegnij tekst według potrzeb. Jeśli film Ci pomógł, będę wdzięczny za lajka.